Zadanie, którego pełna nazwa brzmi budowa drogi ekspresowej S61 na odcinku od węzła Łomża Południe do węzła Łomża Zachód wraz z budową drogi krajowej nr 63 w tej chwili dobiega końca. Praktycznie rzecz biorąc, wykonawca ma termin umowny do marca przyszłego roku, natomiast czyni starania, żeby jeszcze w grudniu oddać drogę krajową nr 63 do ruchu. Oczywiście to wymaga też współpracy i obowiązkowej kontroli ze strony Wojewódzkiego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego. Docelowo jest to bardzo ważny odcinek, ponieważ w przyszłości, kiedy będzie gotowa cała obwodnica Łomży, ruch z Zambrowa będzie mógł ominąć miasto Łomżę właśnie tą obwodnicą. Tutaj wjeżdżając na węzeł Łomża Południe, objedziemy całe miasto.
Dojedziemy dokąd?
Dojedziemy aż do Kiślinicy.
Chodzi mi o ten odcinek.
Czyli wylot w stronę powiedzmy Ełku.
A jak jest z tym odcinkiem od tego węzła, na którym jesteśmy, w stronę dotychczasowej Krajowej 61? On będzie gotowy, ale nie będzie można z niego korzystać, tak?
To znaczy, tak, będzie gotowy. Jest to odcinek 7-kilometrowy, ponad 7-kilometrowy odcinek drogi ekspresowej, dwujezdniowy. On jest jak gdyby w przyszłości będzie właśnie w docelowym rozwiązaniu, będzie już obwodnicą Łomży. Natomiast w tej chwili dochodzi do przyszłego, planowanego węzła Łomża Zachód, który to węzeł jest będzie realizowany w ramach zadania Łomża Zachód, węzeł Kolno.
Prace idą zgodnie z planem. Aktualnie wykonujemy prace wykończeniowe na całym kontrakcie. Jeżeli chodzi o drogę DK63, jest to nawierzchnia bitumiczna. Jeżeli chodzi o drogę S61, jest to nawierzchnia betonowa z wyłączeniem obiektów mostowych.
Całe zadanie, czyli zarówno budowa odcinka drogi ekspresowej, 7-kilometrowego odcinka drogi ekspresowej, jak i 9-kilometrowej drogi krajowej, przy której w tej chwili jesteśmy, to koszt 218 milionów złotych. 85% z tego to dofinansowanie unijne.